Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Bercik i kontynuujemy naszą przygodę w grze Wiedźmin 3 i od razu jakiś gościu na nas wpadł.
Prostak.
Kolejny. O ty wieśniaku. I co, jeszcze raz na mnie wpadniesz? No, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Jeśli tak, to zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. A my lecimy. W tym odcinku pierwsze co zrobimy, to ulepszymy jaskółeczkę. No, kulturka. Ulepszymy sobie jaskółeczkę. A później co? Będziemy zbierać dalej ekipę w pierdol. Dobra, skończ tam swoje mądrości. Nie wiem w ogóle, co się dzieje z tym OBS-em. Poprzedni odcinek się nagrał normalnie, a ten kurde, co rozpoczynają odcinek, zaczął się ścinać. O, tutaj mamy chyba przyjść. To tu? Mam wjebać?
Geralt, Wiedźmin i poławiacz pereł, proszę. Twoje pieniądze, zasłużyłeś na nie. Bez ciebie nie dałbym rady.
O! Questa jakiegoś zrobiliśmy.
Warto było?
Myślę, że tak. Letcie jest chyba miło.
No i dobrze.
Jak to, nie skomentowała twojego wyczynu?
Letta niczego już nie komentuje. Od dawna.
O kurde!
Widzisz, Letta jest chora. Coś z głową. Zaczęło się od kłopotów z pamięcią, potem przestała poznawać ludzi, nawet mnie. A teraz już nawet nie mówi.
Może jakoś pomogę.
Myślałem, że jak zobaczy tę perłę, coś się w niej obudzi, że się chociaż uśmiechnie. Wiesz, często mówiliśmy o tej głupiej obietnicy. To był taki nasz żart, tylko nasz, od lat, ale nie zadziałało.
Przykro mi.
To mamy problem.
Mnie też, mnie też. Bywaj, Geralt, szerokiej drogi.
Dobra. O. Jest mały problem. Nie ma tu karczmarza? Na dole?
Się czasem na coś zda.
Kurde, no przecież niby u niego można kupić ten...
No,
Chyba że... O, ty, pojawił się. Siema.
Co poda?
Co podać? Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje...
To potrzebuję. O, to też. To masz wszystko, co potrzebuję. Tylko witrol jeszcze będę potrzebował skądś znaleźć. Bywaj.
Bywaj.
Wiecie, co zrobimy?
Tylko ci ze Skellige mogli to wymyślić.
Pierdzielimy.
Siwy, siwy.
Pierdolimy im od razu?
Klajtop wita pretendenta.
Geralt wita pana Klajtopa.
Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie i zmierzyć się z czempionem tawerny?
Tak. Za wszystko.
Powiedzmy, że zmierzę się z tym waszym Gregoriusem.
Gregoriuszem.
Uwaga, uwaga! Ten oto Wiedźmin stanie w szranki z mistrzem tawerny Georgiem Georgiusem!
Trzeba trochę bitki.
Zanim nasz mistrz się przygotuje, pogadajmy chwilkę.
Nie przegram, nie podłożę się.
A teraz porozmawiajmy o pieniądzach. Możesz sporo zyskać, musisz tylko słuchać poleceń.
Proponujesz mi oszustwo?
Nie oszustwo, tylko interes. Co ty na to?
Jaki?
Ile dostanę za poddaną walkę?
Więcej niż gdybyś wygrał.
Uuu. Nie będę oszukiwał.
Pocałuj mnie w dupę, panie Klajtop.
Pożałujesz tego.
I pewnie przegram.
Powitajmy na ringu zawodników Geralta i Georga Georgiusa, zwanego Kafarem. Niech wygra lepszy!
Kafar. Ty, ale pulpecik. Oj, oj, oj.
Dalej, kurwa!
Ty, on ma 15 poziom.
No to się wjebałeś!
Ty, aż się coś przycięło.
Brawo, Wiedźminie! Mam temat na kolejną balladę.
Ty, ale ja mu i tak nic nie robię praktycznie. Przecież on ma 15 poziom, ja mam 28? To ja go powinienem tutaj jednym strzałem zmieść. A nie on jeszcze mnie tu będzie. No, taktyka jest idealna.
No to się wjebałeś!
Na razie to ty się wjebałeś. Będę go tak lał.
Dalej, kurwa!
Kończmy to.
Kończmy to i koniec. I wygraliśmy. Elegancko.
Zwycięzcą walki i nowym mistrzem naszej tawerny został Wiedźmin zwany Geraltem. Oto twoja nagroda.
Oto twoja nagroda.
Możesz walczyć z Archibaldem O'Neillem. Znajdziesz go w pobliżu wejścia do slumsów. No i jest jeszcze Mortimer, kapitan straży, który urzęduje w bramie oksenfurckiej.
Dobra tam. To teraz robimy tak. Biała mewa. I teraz musimy wejść w eliksiry. To i witrol potrzebujemy. Już mówię wam, gdzie jest do zdobycia witrol. Bo ja tutaj już zrobiłem mały research. Jednak nie. Jednak nie wiem, gdzie zdobyć witrol. Jeszcze raz. Jeszcze raz. To. Idziemy to. Ale to jest to. Tutaj nie ma gdzie znaleźć. Jest. Co zna? Chyba, że musimy.
Niech moc wiecznego ognia.
Do Kowala na chwilę podejdziemy. Podejdziemy do Kowala. Mapa. Gdzie jest tu Kowal? Tu musi być Kowal. Bo coś mi tu kurde nie pasuje. Coś mi tu kurwa nie gra. Trzeba rozwiązać jakoś ten... Nie ma tu Kowala. Gdzie jest kurwa Kowal? Tu jest Kowal. No, tu. Ale to on na dole jest chyba. We wnętrze.
Ej ty, do ciebie
Coś znowu się zaczęło przycinać? Nie. I teraz tak. Pokaż mi swoje towary. Bo ja może za... Kurde, co za... Za bardzo sobie to komplikuję.
Może po prostu z czegoś, co ja mam, można ten witrol zdobyć. Prochy. Prochy. Jakieś kamienie, dratwy. Stąd na pewno nie. Z niczego. Kilof, szkło, prochy. Ty albo nie? Ty chyba się jednak nie da. Czyli chyba jestem w dalszym ciągu w dupie. To skąd ja mam wziąć, kurwa, witrol? Skąd mam zdobyć witrol? Witrol, witrol, witrol.
Koro!
Pokaż mi ty, co masz do zaoferowania.
Pokaż, co tam masz.
Co ty masz, kurwa, przysłowiowego chuja. Ale mogę ci sprzedać 16 pochodni. Bo niepotrzebne mi aż tyle. Witrol, witrol, witrol potrzebuję.
Bywaj.
Oj, serio? Jeszcze raz. No bo tutaj nie mam. Jeszcze raz. Nie, no, no. Będziecie przy tym, bo mam nadzieję, że to będzie dosyć szybko. To ja muszę recepturę jeszcze kupić? Aha. Handlarz, dzielnica, Srebrne Miasto w Novigradzie. Gdzie jest Srebrne Miasto? Ja nawet nie wiem, gdzie to jest. No tutaj te znaki. Ja pierdolę.
Mamy problem. No dodajmy na przykład to i zobaczymy, gdzie to jest. Przepraszam, że tak to wygląda, ale... O, to nie. Tutaj nie mam nic. Novigrad. Czemu? Tam w chuj kurwa handlarzy. Ale nie mam napisane, gdzie jaka jest dzielnica. Jestem zjebany, będę najebany. Ja. No gdzie jest to kurwa srebrne? Ty, ja naprawdę nie ogarniam kurwa aż tak tej mapy? Bo jak ja aż tak tego nie ogarniam, no to fajnie. Dobra, wiecie co? Trzeba pobiegać do kupców.
O!
Dobra, po kolei. Najpierw ty, kupcyku.
Ej, siwy! Chcesz ubić interes życia?
O!
No, co tam masz?
O!
Akcesoria magiczne, składniki alchemiczne, eliksiry i tak dalej.
O!
Ciekawe, bo na czarodzieja nie wyglądasz.
Ani nie wyglądam, ani nie jestem. Ja tylko <laughs> upewniam się, że rzeczy, które zostają po nieszczęśnikach spalonych na stosie, trafią w odpowiednie ręce.
No dobra. Pokaż, co masz.
Pokaż, co masz.
Same białe kruki w okazyjnych cenach. Uż, kurwa, nie widziałeś mnie!
Ten niziołek.
Nieźle.
Co to był za jeden? I czemu zwiał, jak nas zobaczył?
Zostawił zupę na ogniu.
<laughs>
Żebym ja ciebie nie zostawił na ogniu, cwaniaku. Będę miał cię na oku. Idziemy.
Ha, ha, ha. To nie! Nie!
Wieczny ogniu.
Co jest kurwa z tym OBS-em, ja się pytam.
Mój chłop też miecz dźwiga dla króla Radowida.
No nie pierdolcie.
Znasz Mengego?
Halo.
Jak nie znasz, to na pewno poznasz.
Donos będzie karany.
Dobra.
Mikstura. Niziołek nie kłamał. Zapach się niesie.
Tylko ten rum i rum.
Rum, rum, rum. No ty kurwa, to się ścina, czy mi się wydaje? Przecież mnie popierdoli. Popierdoli mnie.
Równy z ciebie gość, że mnie nie wsypałeś. I za to należy ci się, kolego, zniżka. To co, pohandlujemy?
Oczywiście.
Niech będzie. Może tym razem nikt nam nie przerwie.
Kurwa, nie masz tu nic. Tururururu. Nie masz tu nic. Nie masz tu nic. O, ty. Teraz działa. Teraz mapka. No. Idziemy tu. Nie wiem, jeszcze będę musiał się pobawić chyba ustawieniami tego OBS-a, bo mnie to kurwa dobija już.
Moja pani wzięła mnie wczoraj na rozmowę i stwierdziła, że źle gospodaruję jej pieniędzmi.
Widziałeś ten pusty statek w porcie?
A, tutaj. Pusty statek. O, i on wygląda tak jak... Nie, dobra.
Patrzcie, panie!
To nie on. No, to ten, co sprzedawałem mu pochodnie.
Bywaj.
Ja pierdolę, no. Za jedną pierdołą będzie cały odcinek. Ale chciałbym to zrobić. No i dobrze, no w sumie. Kurwa, nie będzie szkoda. Gdzieś powinien być, że ja wchodzę na przykład do jakiegoś obszaru, wtedy by mi to dużo ułatwiło. Novigrad rynek.
Dość mam tego wszystkiego.
Może tam... To nie, ty handlujesz książkami. Ja ci też mogę popierdalać książki. To coś w ogóle waży? Nie. To zero waży. A to? To waży.
Patrz, kurwa. No już nie masz. Fajnie. Bywaj.
Bywaj.
Majciarzu. Skarpeciarzu.
No już, już.
Tu?
Co tam masz?
Dawaj. Nic nie ma. Nic nie ma. Szkatułka. Przecież mnie popierdoli.
Bywaj.
A może ty?
Co?
No. Odwar z Nekera. Nie potrzebuję odwaru z Nekera. Potrzebuję, kurwa, witrolu.
Bywaj.
Vitrol. Podejrzewam, że to może chodzić tu gdzieś. Ale wiem, że jeszcze jest... Kurwa, gdzie to było? Alsem. Albo czekaj, tutaj gdzieś coś mam. Kurwa, nic nie mam. Kowal, Partners. Tu, dobra, to idziemy do Keiry. Idziemy do Keiry, może ona ma to, co byśmy chcieli. Mam taką przynajmniej nadzieję, chociaż taką minimalną. No, ty co masz?
Kupujecie
Oglądamy.
Pokaż mi.
On to ma kompletnie kurwa nic.
Bywaj.
Ten tutaj też pewnie nic nie będzie miał interesującego, co mi się przyda. No masz, podpalę ci. Ja pierdolę, jeszcze będziesz tak komplikował mi dojście do ciebie. Pokaż, a nie.
Rzucę.
On też gówno ma. Nie, no ja po prostu pomiędzy jednym a drugim odcinkiem będę tego już chyba szukał.
Bywaj.
Bo to są kurde jakieś kpiny. A znowu kurwa coś się przycięło, nie wiem. Nie wiem, czy to przez tą grę, czy chuj wie przez co. Może zmniejszę ustawienia graficzne i to coś da.
Te na przykład z Keirą nie... No z Keirą nie mogę... Nie, to jest guślarz. Ja pierdolę. To nie Keira.
Potrzebuję kilku
A, ty pewnie kurwa witrolu nie masz. Aha. A masz ten? Może są kamienie runiczne. Ty masz kurwa same kamienie runiczne, kurwa. Popierdoli mnie. Naprawdę mnie weźmie i popierdoli.
Bywaj.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Proszę, napiszcie mi kurwa w komentarzu, jak ja mam to kurwa zdobyć. Ten witrol zajebany. A w Białym Sadzie nie była Keira? Może ona w Białym Sadzie była i ona będzie miała to, co chciałbym. A. Chuj, spróbujemy. Mapa świata, Biały Sad, Zielarz. To ona? Chuj, no spróbujemy, no. A jak nie, to lecimy do Ferrero Rocher. Może to być ona, ale że ona będzie miała... Nie, to jest ta Tamira, Tamara, czy chuj.
Masz jakieś zioła?
Coś się znajdzie.
Zioła, kurwa. <laughs> Nie chcę zioła. Ja chcę witrol. Ty, no ale nie ma tutaj nic. Aj Boże.
Bywaj.
No, czekaj.